Cześć, witajcie w kolejnym odcinku i dzisiaj mam dla Was przeglądzik najnowszego magazynu LEGO Star Wars numer 4 na 2021, cena standardowo 14,99. W środku znajdziemy oczywiście sam magazyn oraz zabawkę, którą w tym przypadku jest minifigurka Imperatora Palpatina. Więc zanim przejdziemy do minifigurki, przejrzymy sobie z grubsza sam magazyn. Oczywiście pierwszą stroną jest spis treści, później mamy komiks, plakaty. Tutaj taka prezentacja, można tak to nazwać, zestawu sali tronowej Imperatora z drugiej połowy roku 2020. Tutaj mamy takie ogólne dane odnośnie właśnie tego zestawu. Dalej mamy łamigłówki, kolejny komiks i tutaj coś, co dawno się w magazynach nie pojawiało, a mianowicie coś w rodzaju takich archiwów, takich właśnie stron poświęconych danej postaci. To się pojawiało dawniej w magazynach właśnie LEGO Star Wars, ostatnio tego nie było. No i w tym magazynie właśnie dostajemy również takie coś, taki opis. Widzę, że tu wszystko jest z grubsza opisane, cały życiorys przedstawiony. No, myślę, że fajna rzecz, szczególnie dla tych, którzy no, nie są tak dokładnie zapoznani z całą sagą Gwiezdnych Wojen. Tutaj jeszcze mamy konkursik i w następnym numerze będziemy mieli V-Winga i on ukaże się 13 kwietnia. Jeżeli chodzi o konstrukcję, no to wydaje mi się taka ok. Nie jest ani perfekcyjna, ani jakaś po prostu brzydka, tylko jest w miarę. Myślę, że będzie ładnie zdobić moją kolekcję. Tutaj mamy jeszcze domino.
Możemy sobie wyciąć i zagrać. To tyle, jeżeli chodzi o magazyn. Teraz przejdziemy sobie do zabawki. Wysypę sobie zawartość saszetki. Tam się jeszcze schowały niektóre elementy. I to już wszystko. Dobrze, złożę sobie tą minifigurkę i zaraz ją Wam zaprezentuję. A więc tak prezentuje się minifigurka po złożeniu. Ma ona dwie twarze. Jedna taka tutaj ewidentnie rozzłoszczona. Druga bardziej pogodna. Nadruki na torsiku oraz nóżkach. Takie nadruki tych czarnych szat. Rączki w kolorze cielistym, tak jak główka. Z tyłu nie mamy nadruków, tak samo jak na bokach nóżek czy rączkach. No i miecz świetlny ze złotą rączką i czerwonym ostrzem. Do tego mamy kaptur, który już się pojawiał w zestawach, między innymi w zestawie o nazwie, jeżeli się nie mylę, Działo na Gwieździe Śmierci, gdzie dostawaliśmy minifigurkę Obi-Wana Kenobiego i wtedy pojawił się tam brązowy kaptur tego typu. Natomiast tutaj mamy czarny. I jeżeli się nie mylę, ta minifigurka właśnie Dartha Sidiousa jest identyczna jak w tym zestawie z drugiej połowy roku 2020, a mianowicie sali tronowej Dartha Sidiousa. Jeżeli chodzi o całość, to macie teraz to zaprezentowane. No i sądzę, że te osoby, które nie mają minifigurki właśnie Imperatora Palpatina, to szczególnie powinny zakupić ten magazyn, no bo za 15 zł mamy naprawdę świetną minifigurkę.
która no kosztuje na internecie wiadomo drożej. No i do tego nie jest jakąś przestarzałą minifigurką, tylko właśnie z jednych z najnowszych zestawów, tak właściwie nowszych. No i sądzę, że warto ten magazyn w ogóle kupić, nawet jeżeli mamy minifigurkę Imperatora, też warto zakupić. Ja mam tą starą z roku 2016 z zestawu, jeżeli się nie mylę, to jakoś nazywało się Transformacja Dartha Vadera. Wtedy to tam mieliśmy 130 zł, płaciliśmy około za ten zestaw i dostawaliśmy minifigurkę Dartha Vadera, właśnie Dartha Sidiousa oraz Anakina tuż po, że tak powiem, przejściach na Mustafar. Więc no ten zestaw był dla mnie takim marzeniem i go zdobyłem, bo naprawdę te trzy minifigurki są no naprawdę bardzo, bardzo fajne. Więc no, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że on Wam się spodobał. No i dziękuję Wam za oglądanie. Cześć!